Cześć, dzisiaj wybrałem się na S S P przy stacji Lublin Ponikwoda. A Lublin znajduje się w województwie lubelskim, powiecie lubelskim, w agro-, aglomeracji lubelskiej. Generalnie wszystko lubelskie, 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 także nie jest to jakieś trudne do zapamiętania. Także dobrze, zaczniemy od prezentacji.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra X D zdawał dla was relację Mati zero osiem.
Oczywiście standardowo zaczynamy od prezentacji. Przejazd wyposażony jest w cztery sygnalizatory S D K dwa Kombuda, cztery krzyże świętego Andrzeja. Proszę bardzo, mamy również ładne żółte naklejki. Tam mamy kontener. Sygnalizatory są LEDowe. Przejazd ogólnie jest na kategorii C. Ma zarąbistą tonację echla, co oczywiście usłyszycie w trakcie przelotu. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer trzydzieści, a tak dokładnie na sto piątym kilometrze i sto dwudziestym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Lubartów i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Rudnik. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na dworzec główny w Lublinie i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Lublin Ponikwoda, który stąd widać. Tam oczywiście jest jeszcze przejazd na ulicy Turystycznej, który postaram się też nagrać, ale niczego nie obiecuję, gdyż mamy ograniczony czas.
Tak wygląda ten oto przejazd kolejowy z drugiej strony. Niestety ten echel z zarąbistym tonem jest tylko jeden. On znajduje się po drugiej stronie. Aktualnie jesteśmy po stronie kontenera. Także dobrze. Teraz czekamy na przelot od pociągu Regio relacji Parczew Kolejowa, Lublin Główny. Zapraszam na przelot.
Przeleciał nam S A sto trzydzieści cztery w kierunku Lublina. Ten zarąbisty ton tu jest, tylko po to tu przyjechałem. Super! E, także dobrze, ja zapraszam na ciekawostki. Na tle panoramy miasta ciekawostki na temat Lublina. Lublin jest stolicą województwa lubelskiego, które pochodzi od samej nazwy Lublin, Lublin Lubelskie. Jest to jeden z niewielu przypadków w Polsce, kiedy województwo nazywa się od miasta. A inny przypadek to na przykład województwo opolskie, gdyż takie województwo również mamy. Mamy lubelskie, mamy opolskie. No, w tej chwili nie jestem w stanie wymienić innego przykładu, aczkolwiek może jest, może nie ma, musiałbym troszeczkę zrobić większy research. I przy okazji wiem to z lekcji geografii. Ciekawostka druga. W Lublinie znajduje się obóz koncentracyjny Majdanek. Byłem tam osobiście. Zachęcam, zachęcam, żeby tam zajść w trakcie pobytu w Lublinie. Aczkolwiek jest to miejsce dla osób o mocnych nerwach. To jest, znajduje się około osiem kilometrów od tego przejazdu. Kolejną ciekawostką jest to, że w Lublinie znajduje się K U L, czyli Katolicki Uniwersytet Lubelski, jeśli dobrze pamiętam. Czyli jest to taka duża uczelnia, którą widzę z okna w moim apartamencie. Jest ona właśnie jego wysokości mniej więcej, czyli dosyć sporych rozmiarów. Oraz w sumie to już wszystko. Także dobrze, to już było na tyle. Z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati zero osiem. Cześć!